Na świecie wszystkie superprodukcje z Hollywood. Taka to jest skala sukcesu.
Jakbyś przyspieszył, to byś zdążył.
To wszystko ma także swój wymiar gospodarczy.
Nie?
Jeżeli ktoś 10 lat temu kupił na warszawskiej
Nie?
Ojciec bawi te parę minut, co?
giełdzie akcje CD Projektu, czyli producenta tej gry, i trzyma je do dzisiaj, to zarobił 14 tysięcy procent.
Nie.
Kto trzyma te akcje od początku obecnego roku, zarobił no, nieco mniej, ale też naprawdę sporo, 40%.
Bagatelka. W słoweńskiej Planicy od kilku dni mocno pada śnieg. To właśnie tam mają ruszyć dzisiaj kwalifikacje do konkursu Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. W faktach Paweł Pawłowski w redakcji sportowej RMF FM.
Dzisiaj?
Pawle, jaka pogoda prognozowana jest dzisiaj na Letalnicy?
O poranku nad rozbiegiem unosiła się mgła. Przez cały dzień nad Planicą zapowiadane są chmury. Na szczęście przestanie padać, choć śnieg w Planicy nie powinien dziwić. Bo przecież, jak przypomina śpiewana co roku piosenka, Planica jest krainą górskiego lodu. Zwykle to tam w marcu kończymy Puchar Świata i w rozgrzanej już wiosennym słońcem dolinie powstaje ruch powietrza dający skoczkom odlecieć. Dziś temperatura na lekkim minusie.
Kierunek wiatru może tutaj być troszkę inny jak przy pięknej słonecznej pogodzie.
Przypomina trener skoków Jan Szturc.
No to co?
Początek kwalifikacji o 16:00.
A więcej o weekendzie lotów czy
Ale on skręca, no to musiał.
No ale nieważne.
rzeźbi w krainie lodów piszemy na RMF.
Jak jest skręca?